Jasnogórska Pani, Tyś naszą hetmanką, Polski Tyś królową i najlepszą matką. Maryję chwalimy w wielu pieśniach. Polska usiana jest maryjnymi sanktuariami, kapliczkami przydrożnymi z jej wizerunkiem lub figurką. Polacy pielgrzymują do Częstochowy, Gietrzwałdu, Lichenia. Skąd się to wszystko wzięło? Święta Maria towarzyszy Polakom od zarania dziejów. Pierwszy kościół, który zbudowano w Polsce, to kaplica Najświętszej Maryi Panny na Ostrowie Tumskim w Poznaniu. Najstarszy zachowany polski tekst poetycki wraz z melodią to Bogurodzica. Śpiewano ją przed bitwą pod Grunwaldem, a potem pod Warną. W XV wieku była hymnem królewskim dynastii Jagiellonów. Jan Długosz określił Maryję panią świata i naszą. To nie my wybraliśmy ją na królową Polski, to ona nas wybrała. W 1608 roku Maryja objawiła się włoskiemu jezuicie Juliuszowi Mancinelli. Ukazała się w towarzystwie świętego Stanisława Kostki. Mancinelli, kiedy zapytał, jak się ma do niej zwracać podczas odmawiania litanii loretańskiej, usłyszał: Dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością do mnie płoną jego synowie. I właśnie ta królowa broniła Jasnej Góry podczas potopu szwedzkiego. Jak mówili sami Szwedzi, w czasie oblężenia pod koniec 1655 roku widzieli kobiecą postać w niebieskiej szacie przechadzającą się po murach Jasnej Góry, która budziła paniczny lęk w szeregach szwedzkiego wojska. Opowiadano, że dowódcom szwedzkim ukazała się niewiasta o boskim obliczu i nakazała zostawienie klasztoru w spokoju. Niektóre pociski armatnie w niewyjaśniony sposób odbijały się od murów i siały spustoszenie w szwedzkich szeregach. Król Jan Kazimierz 1 kwietnia 1656 roku ogłosił we Lwowie Maryję królową Polski. Wtedy też po raz pierwszy podczas publicznego odmawiania litanii loretańskiej padło trzykrotne wezwanie: Królowo Korony Polskiej, módl się za nami. 11 listopada 1673 roku Sobieski rozbił Turków pod Chocimiem. W tym samym czasie błogosławiony ojciec Papczyński w trakcie nabożeństwa błagalnego o pokonanie wroga, odprawianego w odległej od pola bitwy o setki kilometrów Chojnacie, miał wizję zwycięstwa Polaków nad Turkami. Doznał objawienia Maryi, która rzekła: Synu mój, modlitwy twoje wysłuchane, albowiem wojska moje zwyciężyły w tej chwili nieprzyjaciół mego królestwa. Oznajmij to ludowi mojemu, weselcie się, a służcie wiernie mojemu synowi. Matka Boska wspierała Polaków również w wielu innych bitwach. W obozie pod Beresteczkiem był wystawiony w namiocie obraz Matki Bożej Chełmskiej. Wojsko modliło się do niego przed bitwą.
Po niej zaś składało u stóp obrazu jako wota zdobyte w zwycięskiej bitwie chorągwie wroga. Później obraz ten wystawiono w kościele katedralnym we Lwowie, a król, modląc się przed nim, dziękował za zwycięstwo. Od tego czasu Matkę Bożą Chełmską nazywano również Matką Boską Wojenną. Była ona otoczona kultem wśród wojska polskiego, a król Jan Kazimierz zabierał ją ze sobą na wojenne wyprawy. Trudno nie wspomnieć o bitwie pod Wiedniem. Ojciec Papczyński tak przekonał senat do tej wyprawy. Zapewniam cię, królu, imieniem Dziewicy Maryi, że zwyciężysz i okryjesz siebie, rycerstwo polskie i ojczyznę nieśmiertelną chwałą. Król, choć czas naglił, przez 4 dni modlił się na Jasnej Górze, po czym założył na szyję podarowany przez kapłana wizerunek Czarnej Madonny i ruszył z wojskiem pod Wiedeń, gdzie odniósł wspaniałe zwycięstwo. W 1920 roku nawała bolszewicka ruszyła na Polskę z zamiarem podboju całej Europy Zachodniej. W sierpniu dotarła pod Warszawę i tu zdarzył się cud. Mieszkańcy stolicy przyjęci trwogą wypełnili świątynię. Na placu zamkowym postawiono ołtarz polowy, w którym umieszczono relikwie świętych. Około 30 tysięcy ludzi modliło się w tym miejscu gorąco na różańcu, leżało krzyżem. Francuski generał Maxime Weygand napisał, że nigdy nie widział ludzi tak modlących się jak w Warszawie. W tym samym czasie episkopat polski zgromadzony na Jasnej Górze ofiarował ojczyznę Maryi Królowej. Nie sposób tu nie wspomnieć o postaci księdza Ignacego Skorupki. Już 31 lipca przepowiadał: Nie martwcie się, Bóg i Matka Boska Częstochowska, Królowa Korony Polskiej, nie opuści nas. Nastąpi zwycięstwo. Bliskim jest ten dzień. Nie minie dzień 15 sierpnia, dzień Matki Boskiej Zielnej, a wróg będzie pobity. Podobną przepowiednię księdza Skorupki zanotował kapral Seweryn Dzik z 236 Pułku Piechoty Armii Ochotniczej. Najświętsza Panna Patronka i Królowa Ludu Polskiego nie dopuści, by naród zginął, lecz modlitwą swą i prośbą uzyskał Boga łaskę cudu. W dniu 15 sierpnia, w święto Wniebowzięcia, Polacy przestaną się cofać i rozpoczną się dni triumfu polskiego. Gdy zaczęła się walka, ksiądz Skorupko krążył między plutonami i dodawał otuchy młodym chłopcom, z których składała się głównie armia ochotnicza. 14 sierpnia o godzinie 3:30 Ossów znalazł się w zasięgu ostrzału sowieckiej artylerii. Wisiała gęsta mgła. Dowódcy szykowali batalion do ataku. Ksiądz Ignacy wyszedł naprzód przed żołnierzy i na cały głos wypowiedział następujące słowa. Pamiętajcie, chłopcy, nasze jest zwycięstwo, bo z nami jest Matka Boża. Zaufajcie jej. Następnie pobłogosławił żołnierzy krzyżem. Dowódca prosił go, aby został wśród rannych, lecz on poszedł przed batalionem z krzyżem wzniesionym wysoko, budząc wiarę, dawał przykład odwagi i męstwa. Poległ pod Ossowem, trafiony w głowę odłamkiem pocisku. Dowódca batalionu porucznik Słowikowski stwierdził: Własne życie oddał za cenę zwycięstwa Polski. Ofiarował je Maryi jeszcze w Warszawie. W napisanym na krótko przed śmiercią wierszu ksiądz Skorupka wyraził prośbę. Prowadź mnie, Chryste, na bój, niech polegnę, lecz niech ze zwycięstwem Polski w niebo Twe wbiegnę. 15 sierpnia, dobę po śmierci księdza, nastąpiło przełamanie na całym 100-kilometrowym odcinku frontu. Spełniły się słowa Matki Bożej powiedziane 15 sierpnia 1873 roku do sługi Bożej Wandy Malczewskiej. Dzień dzisiejszy będzie uroczystym świętem moim, gdy Polska znów wolną będzie. W tym dniu mój naród odniesie świetne zwycięstwo nad wrogiem. Skoro Polska otrzyma niepodległość, to niedługo powstaną przeciw niej dawni gnębiciele, aby ją zdusić, ale moja młoda armia, w imię moje walcząca, pokona ich i odpędzi daleko i zmusi do zawarcia pokoju. Ja jej dopomogę. W nocy z 14 na 15 sierpnia pod Radzyminem Sowietom ukazała się Matka Najświętsza. Matka Boża Łaskawa, patronka Warszawy, ukazała się im w otoczeniu husarii, biorąc w obronę swoje miasto. Pod nią widziano księdza w białej szacie, z krzyżem w ręku, idącego na czele polskich oddziałów. Relacja ta wynika z opowieści samych Rosjan, których strach i przerażenie zmusiły do panicznej ucieczki aż pod Wyszków. I właśnie z Podwyszkowa mamy pierwsze pochodzące od Rosjan relacje o cudzie. Nie przekreśla to oczywiście zasług polskiego wojska, dowódców i grafologów w tej jednej z najważniejszych bitew w historii świata. 26 sierpnia 1956 roku, w rocznicę ślubów lwowskich Jana Kazimierza, na Jasnej Górze w obecności miliona Polaków złożono jasnogórskie śluby narodu polskiego. 5 maja 1957 roku wszystkie diecezje i parafie oddały się pod opiekę Maryi. 31 sierpnia 1962 roku święty Jan XXIII ustanawia Najświętszą Maryję Pannę, Królową Polski, główną patronką kraju. Przytoczyliśmy tutaj tylko kilka z wielu faktów i historii o związkach naszego narodu z Maryją. Na koniec warto przypomnieć jakże znamienne słowa. Ich autorem jest papież Aleksander VII. W odpowiedzi na prośbę Jana Kazimierza o pomoc w obliczu potopu szwedzkiego napisał: Maryja was uratuje. Dlaczego zwracasz się o pomoc do mnie, a nie do tej, która sama chciała być waszą królową? Toć to Polski pani, jej się poświęćcie, jej się ofiarujcie, ją ogłoście królową. Sama tego chciała.